Witajcie, moi widzowie. Dzisiaj mam do Was powiedzenie taką sprawę, bo postanowiłam, że przekażę Wam, jak się nazywam na TikToku i właśnie to zrobię. Także no. Nie mam przy sobie w tym momencie kartki, ale może nagram jeszcze jeden odcinek w domu z moim na kartce napisane, jak się nazywam, bo teraz zmienię pewnie nazwę, ale raczej nie, bo nie mam pomysłu. Dlatego piszcie mi w komentarzach od razu, jaką mogę mieć inną nazwę. A na razie nazywam się Małpa, Diamencik z małej litery, 3D. Bez żadnej spacji, bez żadnej podłogi, myślnika czy coś, kropki. Nazywam się Diamencik 3D. Okej, także możecie tam polubić mi filmy, jeśli ktoś ma TikToka, mnie zaobserwować, to ja wtedy też mu od razu polubię filmy i niech napisze, że to jeden z moich fanów albo subskrybujących mnie po prostu. No to wtedy będziemy działać. <laughs> Także ja się z wami już żegnam tylko na tyle. Także pa pa!